Jeżeli masz jakieś ideały, jakieś postaci, których bardzo podziwiasz, które są twoim takim wzorem do naśladowania, to mam dla ciebie propozycję dzisiaj. <laughs> Znieś ich z piedestału. <laughs> Nie dlatego, żeby ujmować im to, co osiągnęli, ale dlatego, żebyś ty zobaczył, zobaczyła, że to też są ludzie, że to są zwyczajni ludzie, którzy poprzez wytrwałość, poprzez stawianie sobie celi osiągnęli to, co osiągnęli, ale mimo wszystko pozostają zwyczajnymi ludźmi. Tak, oni też potrzebują chodzić do toalety i załatwiać swoje potrzeby. <laughs> Też mają czasami takie emocje, które nie należą może do najpiękniejszych, pozytywnych. Też się potrafią zezłościć. Też mają problemy. Znosząc swoje ideały z piedestału, zauważysz, że w sumie nie jest aż taka daleka droga, żeby również wejść na ten piedestał. Zobaczysz, że zrównujecie się. Jeszcze może nie jesteście całkiem równi. Oni już coś osiągnęli, ale masz taką szansę. To nie są bogowie. To są zwyczajni ludzie. Masz szansę poprzez stawianie sobie celów, poprzez wytrwałość i wiele innych procesów, które jeszcze są do przejścia, ale wystarczy podjąć decyzję. Ja też tak potrafię, bo to jest do osiągnięcia. <laughs> Pozdrawiam bardzo serdecznie.